Love is love.
Dzisiaj spełniamy marzenia i pierwszy raz w końcu zostajemy na dziko na noc w górach. Także nie mogę się doczekać.
Siemaneczko, witamy wszystkich w kolejnym odcinku Podróże po chmurze.
Hejka!
Z tej strony Joanna i Cookers. Wybieramy się do Cumbrii na Lake District. Jeżeli nie oglądaliście pierwszego odcinka z Lake District, gdzie byliśmy miesiąc temu i zdobywaliśmy najwyższy angielski szczyt Scafell Pike, zapraszamy serdecznie, link zostawimy gdzieś tutaj. No i wybieramy się na Lake District na trzydniowy wypad w okolice Keswick. Pierwszym punktem, który wam pokażemy i sami zobaczymy, jest...
Neolityczne kręgi e, kamienne o nazwie Castle Rigg.
Miejmy nadzieję, że będzie ciekawe, pogoda ma dopisywać, także do zobaczyska, zapraszamy.
Do zobaczyska! Znajdujemy się niedaleko miejscowości Keswick, a dokładnie jesteśmy na kręgach kamiennych Castle Rigg. Castle Rigg to najstarsze kręgi kamienne Wielkiej Brytanii. Datowane są na wiek około pięć tysięcy dwieście lat. Cały okrąg składa się z około czterdziestu dwóch sięgających na mniej więcej półtora metra do góry głazów. W dużym okręgu znajduje się jeszcze mniejszy okrąg, który składa się z dziesięciu głazów. Oryginalnie było tutaj czterdzieści dwa, ale w tym momencie zostało ich tylko trzydzieści osiem. Jest to miejsce nazwane miejscem mocy, ponieważ jego wibracje pozytywnie wpływają zarówno na ludzi, jak i na otoczenie. Także zostaniemy tutaj na dłużej.
Kolejnym stopem naszej wycieczki jest Surprise Viewpoint, który znajduje się praktycznie przy samej drodze. Parking jest po drugiej stronie miejscówki, płatny, cztery pięćdziesiąt za dwie godziny, funta za godzinę bodajże. No i przed sobą mamy piękny widok. Pod nami jest jezioro Derwent Water, a z drugiej strony mamy Catbells, który dzisiaj będzie naszym miejscem do spania.
Fordzik zaparkowany. Jesteśmy przy Hafsey End Center. No i tutaj na tej drodze go zostawiamy na noc.
Idziemy na Catbells Summit.
Właśnie wspinamy się na Catbells. Uff, wcale daleko nie przyszliśmy, ale z takimi tabułami naprawdę nie jest łatwo. Czuję się, jakbym targała Bartka na plecach, ale myślę, że będzie warto. Także widzimy się na szczycie. A tu co szczyt, wyłania się kolejny szczyt. Niekończąca się przygoda. Wspinamy się na górę, a jak już wejdziemy, to rozbijemy namiot i w końcu będziemy chillować.
Siemanko, jak widzicie, jesteśmy już na Catbells. Rozłożyliśmy nasz mały namiocik. No i chillujemy w śpiworkach, patrząc się na ten piękny widoczek.
No.
Zabraliśmy ze sobą e, taki namiot, który można zabierać, który dużo nie waży, który ma dziewięćset sześćdziesiąt gram, ale za to zabraliśmy zimowe śpiwory. Zbieramy siły na jutro, bo jutro mamy troszkę dłuższą trasę do przejścia. Jutro będziemy mieć trzydzieści trzy kilometry, ale jutro będziemy znowu spać w górach pomiędzy y, szlakami. Na szczycie nie ma tutaj nikogo, jesteśmy sami, jesteśmy tylko my i barany, także czujemy się jak w domu. <laughs>
Dzień dobry, dzień drugi. Noc była spoko, nie za zimno, nie za ciepło, nie wiało za bardzo. No, wschód słońca to widzieliśmy tylko tak troszkę, bo nam się troszkę przyspało, ale nic się nie dzieje. Idziemy właśnie do Forda, w tamtą stronę. No i jedziemy na drugą miejscówkę, gdzie zaczniemy ten dłuższy szlak, taki jak wam mówiliśmy. Nie pamiętam teraz nazwy, ale to jest trzydzieści trzy kilometry, będziemy go robić w dwa dni. Taki mamy, mamy widoczek po przeciwnej stronie, a spaliśmy z widokiem na jezioro, co wam pewnie Joanna pokazała. Także. Właśnie dojechaliśmy na jeziorko Ennerdale i jesteśmy na parkingu Bleach Green. No i teoretycznie jesteśmy tu. Musimy przejść wzdłuż jeziorka, ciach, pach, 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 aż dotąd. Później odbić na Red Peak. Później tu koło High Stile, High Crag i cały czas tu. I teoretycznie nasz nocleg ma być tu. Czyli jak widzicie, kawał drogi. Przed nami jest Ennerdale Lake. No idziemy na tego loopa, ale czy zrobimy całego, to nie wiem. W każdym razie będziemy tutaj szli w lewo, a będziemy jutro wracać z prawej. Pieprzone kółeczko.
It's calling me like the rainbow.
Like the rainbow. It's calling me. Oh. Like the rainbow, the rainbow.
Wieści z trasy. No niestety posłuchaliśmy się Anglika i to był największy błąd w naszym życiu. No i poprowadził nas nie tam, gdzie powinniśmy iść. Normalnie mapa ewidentnie wskazywała, że trzeba tam skręcić w lewo przed farmami. No to gość nam powiedział, żebyśmy tam nie szli, bo tam są, bo ludzie sobie nie życzą, że tam są tereny prywatne, a ewidentnie powinniśmy iść tamtędy i kierować się szczytami gór do Red Pike'a i z drugiej strony widzieć Buttermere. No ale niestety już przeszliśmy parę kilometrów, nie opłaca nam się wracać. Z szesnastu kilometrów dzisiaj robi się tylko dwanaście. dwanaście i to najprawdopodobniej po prostej, także no co poradzić, chcieliśmy, ale za to jutro wracamy dokładnie tą samą trasą, którą powinniśmy, czyli będziemy mieć z pięć szczytów do zaliczenia albo sześć, zobaczymy. W każdym razie jest przyjemnie, nie jest męcząco i wygląda na to, że będziemy cały czas szli po prostej. Heja.
We got this. One day soon. One day. One day soon. One day. One day soon. One day. One day soon. Like the rainbow, like the rainbow, like the rainbow, the rainbow. It's calling oh, like the rainbow, like the rainbow. It's calling me, oh, like the rainbow, the rainbow.
No i po mniej więcej czterech godzinach spaceru wzdłuż jeziora, a następnie rzeki Louise, jesteśmy nad rzeką Louise. I tutaj właśnie sobie teraz będziemy robić coś do jedzonka, no i potem ruszamy dalej. Co tam pichcisz, szefie?
Eee, zapraszam. Dzisiaj będziemy jedli curry z soczewicy z ciecierzycą.
Białeczko, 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 jak powiedziałeś wcześniej, białeczko nad rzeczką. No i z takich ciekawostek palnik nasz wygląda tak, zakłada się go na butlę. Kosztował parę groszy. A, chyba zresztą z, razem z zestawem z tymi garnkami.
Tak, z garnkami daliśmy około trzydziestu do czterdziestu funtów.
Ile?
Około trzydziestu do czterdziestu.
Ile?
Tak.
To się nie opłacało.
A taka butla gazu kosztuje około siedem funtów. <laughs> I do tego był jeszcze kubek, sztućce. E, i chyba tyle.
Dziobek, podałabyś przyprawy.
Się robi, szefie.
When we wake, hear the birds and see the sun. Side by side, our fears are done. Oh, the good times just begun. Oh, we know what we have, let's hold on tight. Found what we're looking for in life. Call us crazy, but things are finally right. With you and I, the future is bright. Oh, you and I, we got it.
Jest w otchłani widać schronisko. A co w tym schronisku, dzióbeczku, mają? Zimne podobno. <laughs> Dotarliśmy już na miejscówkę, na której będziemy nocować. Rozbiliśmy namiot, zostawiamy rzeczy i lecimy do schroniska na piwko. A potem wracamy, będziemy mieć takie widoczki rano po raz kolejny. No i jutro rano startujemy i będziemy pokazywać, jak tutaj wygląda wszystko pięknie z góry. Jest. Będziemy gasić pragnienie.
Spełniać marzenia.
Niestety schronisko zamknięte. Dla wizytorów jest otwarte tylko i wyłącznie dla gości hostelowych. A my jesteśmy w hostelu na łące, także nas nie obowiązuje. I gdzieś pomiędzy jednym z tych wzgórz rozłożyliśmy sobie namiot. Ale cholerka, nie pamiętamy gdzie. Ale w końcu go namierzymy. Powiedz, że tam jest namiot. <laughs> Gdzie ten namiot? Dziubek, znalazłam. Fart by się nigdy nie zgubił.
Call us crazy, but things are finally right. With you and I, the future is bright. Oh, you and I, we got it. Oh, we don't need no more.
Even in the hard times, you and I can weather any storm.
Właśnie mieliśmy małą przerwę. Zjedliśmy sobie wczorajszego kuskusa i jakieś owoce. No i lecimy na Pilara.
Najwyższy szczyt dzisiejszego dnia.
Dokładnie. Szlak wyznaczają nam takie słupki. One się zaczęły na górze przed Pilarem. No i trzymamy się ich i idziemy za nimi cały czas.
Siema Dominik. Wiem, że oglądasz, bo jesteś jednym z największych fanów Podróże po Chmurze. Plecak.
Jest super.
Plecak sztos. Dzięki wielkie.
Dokładnie. A my się wspinamy po takich porytych kamerdołach. Wcale nie jest łatwo, bo większość z nich się też chwieje, jak one są takie wielkie.
Jesteśmy w, w drodze powrotnej. Tuż za rogiem mamy jezioro, na końcu którego jest zaparkowany Ford. Taka rada ode mnie, na Lake District jednak mapa jest obowiązkiem. Z tego względu, że nawet jeżeli masz wszystkie fotki zrobione fajnie, wszystkie opisy zrobione, to tutaj nic nie jest oznaczone. Jeszcze jak na Scafell Pike poszliśmy, to było fajnie oznaczone, wszystko przyjemnie było, ale tutaj, jak wszędzie, gdzie byliśmy, zawsze jest namalowane przynajmniej jakimś szlakiem czerwonym, żółtym, niebieskim, zielonym, każdym. Tutaj nie ma nic. No i udało nam się, bo znaleźliśmy właściwy szlak na Komocie, no i idziemy sobie, jest mega przyjemnie, pięć kilometrów mamy do Forda, także jest super, lecimy.
Takie mamy przyjemne zejście ścieżką w dół wśród kosodrzewiny dzióbek. <laughs> Doszliśmy już na parking. Cześć, Fordzik. O, weźmiesz nas do domu, co, kochany? Jak dobrze cię widzieć.
Jak widzicie, jesteśmy już w mobilnym kocim studio, czyli w Fordzie. Dotarliśmy na miejsce. Ostatnie szoty przypuszczam, że macie tam na początku jeziora, jak już wracaliśmy. Reszta drogi no nie była łatwa. Tamta strona, co wczoraj szliśmy, była zdecydowanie łatwiejsza. Tu było trzeba było się troszkę wspinać i tak dalej, ale daliśmy radę.
W dziewięć i pół godziny zrobiliśmy dzisiaj całą trasę. Kilka szczytów po drodze.
No.
No i było warto, naprawdę.
Wrócimy, wrócimy ten, wrócimy do domku, będziemy składać ten filmik, ustalimy jak szliśmy, gdzie szliśmy, to Joanna wam zrobi taką piękną mapę. Ja...
Zrobimy trasę podróże po chmurze.
Dokładnie. Mamy nadzieję, że wam się podobało. Jeżeli macie jakieś pomysły, żebyśmy pokazali wam coś, co w Anglii jest ciekawego i zawsze chcieliście to zobaczyć, chociaż na YouTubie, dajcie nam cyna w komentarzach, spróbujemy stanąć na wysokości zadania i pojechać tam. No i to tyle. My się pakujemy do Forda i jedziemy do śmierdzącego Birmingham.
Dokładnie. Heja!
Pozdro, na razie.
I see a falling star.